Przed nami dwa mecze półfinałowe, a więc kwintesencja futbolu. Nikt z nich nie będzie chciał przegrać. Liczy się tylko zwycięstwo w wielkim finale. I dzisiaj, przystępując do półfinału, tylko w ten sposób można wygrać.
Trzeba być zdeterminowanym, trzeba zagrać taki... Mario Suarez. Szansa! Golkiper przejmuje piłkę. Mogą teraz odetchnąć z ulgą. Od bramki rozpoczną akcję. Mario Suarez. Uwaga, chyba będzie dośrodkowanie. Doskonała będzie teraz szansa. Słabo, bardzo słabo w obronie. Ewidentnie. Dobrze wychwycił to teraz liniowy. Był spalony, choć niewielki.
Ataki rozbijają się na bardzo zdyscyplinowanej obronie strefowej. Dobra taktyka.
Quagliarella. Forlan. Mario Suarez. Zbyt łatwo stracił. Ładnie rozciągają grę. Dobre krycie. Okazja! Ach, uwaga! Pepe. Quagliarella. Forlan. Szansa! Niesamowita interwencja! Mało brakowało. Groźne dośrodkowanie. Zakończył strzałem obok bramki. Sam jest zdziwiony, że tak to zostało przez niego wykonane. Spóźnił trochę ten wyskok i nie trafił czysto w piłkę. Mario Suarez. Jego rolą jest zatrzymywać akcję przeciwnika i z pewnością... Aj, niewykorzystana sytuacja! Ładnie wypracował sobie pozycję strzelecką, ale zabrakło precyzji.
Powoli pierwsza część meczu dobiega końca. Niestety nie doczekaliśmy się bramek. Zdążył w ostatniej chwili mu ją odebrać. Forlan. Faul będzie rzut wolny, ale obyło się bez kart. Może być groźnie. Muszą tylko dokładnie i mądrze to rozegrać. Obrońca był tam, gdzie być powinien. Zrobił to, co do niego należało. Oddalił zagrożenie. I znów groźny ten atak! Widać, że dobrze się rozumieją. Świetnie złożył się do tego uderzenia, ale bramkarz był na miejscu. Zambrotta. Sędzia kończy pierwszą połowę spotkania. Gwizdek i rozpoczyna się druga część meczu. I jedni, i drudzy mieli kwadrans na przemyślenie swoich błędów z pierwszej połowy. Za chwilę będziemy mieli okazję przekonać się, czy wyciągnęli odpowiednie wnioski. Szansa! Ależ się uwolnił teraz! Szansa! O, zdecydowanie w nogi rywala, nie w piłkę i będziemy mieli rzut wolny. Szansa! Gol! Doskonale wykorzystana szansa! Ten gol może rozstrzygnąć losy tego meczu. Ach, w ostatniej chwili zdołał jeszcze strzelić. Zadowoleni, prowadzą jeden do zera. No, zdobywają gola, teraz się zacznie. Gattuso. Bez przekonania teraz podawał. Nieudane to podanie. Quagliarella. Niebezpiecznie blisko bramki. Co zrobią z tą piłką? Świetnie wychwycił tę piłkę. Bramkarz rozpocznie teraz grę. Forlan. Mario Suarez. Tego typu zawodnik jest konieczny, nieodzowny w każdej klasowej drużynie, choć nie zawsze jego wkład jest doceniany przez kibiców. Czy będzie podawał? Jest szansa! Szansa! No, ładnie to zrobił. Okazja! No, ładnie to zrobił. Tak, piłka poza końcową linię boiska. No i spróbują teraz stworzyć zagrożenie z rzutu. Koniec akcji. Świetna interwencja bramkarza. Wznowienie od bramki.
Pepe. Maggio. Iaquinta. Przedziera się tam. Krótko kryją obrońcę. Dwie minuty doliczonego czasu gry. Daleko teraz. Zambrotta. Koniec meczu.